Witajcie moi kochani. Dzisiejszy film będzie poświęcony właśnie oto tej ścianie zrobionej ze zwykłych desek szalunkowych, nieoszlifowanych, surowych, pozadzieranych. Jak ja sobie z tym poradzę? Jak wy byście sobie z tym poradzili? Napiszcie w komentarzach. Może ktoś ma jeszcze inny pomysł. Ja wam pokażę mój pomysł. W późniejszym czasie jeszcze wam opowiem, jak jest skonstruowana ta ściana, jakich użyłem materiałów, jaką ma odporność cieplną, lambę i te wszystkie inne rzeczy, które są bardzo istotne. Dla mnie to jest bardzo ważne, bo każdy materiał ma swoje... Opowiem wam o tym później. <laughs> Na razie skupmy się na tym, jak ja zrobię tą ścianę. Zacząłem już ją frezować. Nie wiem, czy to będzie widać. Może w następnych ujęciach będzie to widać, bo pokażę. Ale już wyfrezowane są tutaj te deski u góry. Nie wiem, czy łapie ta kamera, chyba nie. Dobra, w następnym ujęciu to wszystko pokażę. Zamierzam wyfrezować tutaj te szpary pomiędzy deskami. Są tutaj szpary milimetrowe, dwumilimetrowe, no jest tutaj, są różne, różne grubości szpar. Zamierzam to właśnie wyfrezować, aby uzyskać taką szerszą fugę, którą później wypełnię specjalnym materiałem, specjalnym właśnie, naturalnym materiałem. Będzie to glina. Tak, będzie to glina. Pokażę Wam, jak zrobić to gliną. Dlatego co? Najważniejsze jest to, aby mieć zawsze, ale to zawsze przy takich pracach okulary. To jest podstawa. To jest podstawa, panowie i panie, bo panie też pracują. To jest podstawa, okulary. Następnym ważnym elementem jest to, jeśli pracujemy w hałasie, aby mieć jakieś zatyczki do uszu. Można mieć słuchawki, można mieć stopery. I tak, zakładam okulary i pokażę Wam, jak frezuję od ręki. A Wy zatkajcie uszy.
Manic depressions, global obsessions, sticks and stones, pets and plants. New world order, police and villains, general disorder, riots at the border, digital illusions, industrial pollutions, biological conclusions, major confusion. I don't know why it all just dies. It is.
Ściany wyfrezowane. Teraz przystępujemy do glinowania tych ścian. Co trzeba zrobić? No, trzeba przygotować sobie tą mieszankę. Składa się ona z gliny. Jest ona bardzo tłusta, bez domieszek piachu. No, te jakieś tam grudeczki się można wyczuć w palcach. Ale jest ona przesiana, namoczona, przesiana, aby się pozbyć jakichś tam zanieczyszczeń, kamieni. I co teraz robimy? Glina ma taką konsystencję, a więc dosypujemy tutaj trocin.
I've been stuck now, it feels like for ages. It's hard living these days. All the choices from the global solutions, driving away from all the institutions. I've seen it on the TV, heard it on the radio. They all need to stop.
Mieszanka już jest gotowa. Wygląda to tak. Zobaczcie z bliska, jeśli ktoś jeszcze nie widział. Przed glinowaniem sobie odkurzymy te frezy, te z resztek trocin.
All around the world we are trying to see, trying to live, trying to be into the unknown and the deep blue sea. Learning to fly away from all of the lies. I'm learning to cry, yes, I'm learning to try. Surfing with our allies through these clear blue skies. I don't know why it all just dies. It is a surprise. I know you want it bad. You want it like it was the thing you had. I know you want it bad. You want it like it was the thing you had.
Wygląda to tak. Pierwsza warstwa. Jest to chropowate. Takie ma być.
Manic depressions, global obsessions, sticks and stones, pets and plants.
Pierwsza warstwa wyschnięta. Teraz zrobię sobie
New world order, police and villains, general disorder, riots The border, digital illusions, industrial pollution, biological conclusions, major confusion.
Sobie później.
I don't.
Mam tutaj z innego pomieszczenia po szlifowaniu taki pył gliniany. Właśnie sobie go rozrobię, on jest idealny właśnie na drugą warstwę. Mieszankę na drugą warstwę już mam rozrobioną. To jest taka konsystencja. Nie musi to być aż bardzo gęste. Taką mi się dobrze robi. No i sposób podobny do pierwszego nakładania. Po prostu napychamy tam, gdzie są pęknięcia, gdzie są jeszcze jakieś braki.
Hard living these days. All the choices from the global solution.
Szkoda, że nie mogę Wam przesłać tego zapachu, jaki mi tutaj towarzyszy. Zapach gliny. Jest to zbliżony zapach do mokrej ziemi po deszczu, jak ktoś by jeszcze nie wiedział, jak glina pachnie. To właśnie do tego mogę to przyrównać. I ten zapach drewna po frezowaniu, no naprawdę ten zapach mi się podoba. Może wielu z Was też lubi ten zapach. No to zapach natury.
All around the world we are trying to see, trying to live, trying to.
Fugi już mam dwukrotnie wypełnione. Są już one suche. Można je szlifować. Szlifuję te deski taką wiertarką. Wiertarka, to wiadomo, że to może być różna, nie musi być taka. Używam do tego szczotki drucianej okrągłej, którą nasadza się na wiertarkę. Przed przystąpieniem do pracy dla mnie najważniejszą sprawą jest co? Chronić oczy, dlatego mam okulary. Chronić usta, więc mam swoją czapkę wielofunkcyjną. No i zatyczki do uszu, bo potrwa mi to trochę i ten hałas jest uciążliwy. A więc tak, zatyczki, okulary.
I moja czapeczka, która będzie służyć jako maska. To już kawałek zrobiłem, ale nie włączyłem aparatu. No zobaczcie, jak to idzie.
It is a surprise. I know you want it, you want it bad. You want it like it was the thing you had. I know you want it, you want it bad. You want it like it was the thing you had. If you don't want it, please tell me now. I don't want it to become a cow. If you don't want it, please tell me now. I don't want it to become a cow. If you don't want it. I've been stuck now, it feels like for ages. It's hard living these days.
Jesteśmy już po czyszczeniu fug. Przy okazji deski też są na tyle wyczyszczone, aby nie miały żadnych drzazg, zadziorów. Są bardzo miłe w dotyku, bo czuć te wszystkie zwoje. Fajnie się to prezentuje. Takie 3D. Nie chodziło mi o to, aby deski były tak gładkie jak papier. No i za chwilę przystąpimy do ostatniego etapu wykańczania tej ściany. Zostańcie ze mną, zobaczycie, jak to będzie fajnie wyglądać.